Porsche. There is no substitute.
Cześć. To nagranie ma charakter rozrywkowy. W piątek dokupi-, znaczy kupiłem kilka akcji firmy Porsche. Porsche, oczywiście Porsche A G, a nie Porsche S E. Bo są dwa typy akcji firmy Porsche. Je-, jedn-, Porsche A G zajmuje się właśnie sprzedażą samochodów, natomiast Porsche A G y, to jest tak, taki jakby fundusz chyba tej firmy, która ma tam udziały w Volkswagenie na przykład i zarabia na dywidendach z Volkswagena <clears throat> i chyba, z, jeśli się nie mylę, za-, ostatnio w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na przykład inwestowała w jakąś firmę produkującą drony, ale generalnie no, kupiłem akcję tej y, firmy Porsche A G, która ma symbol P dziewięćset jedenaście. Spółka znajduje się w silnym trendzie spadkowym. Może nie takim bardzo dynamicznym, ale za to bardzo wyraźnym. Ym, Tutaj mamy informację z bankiera z dwa tysiące dwudziestego roku, z września, o debiucie tej spółki na giełdzie. Inwestorzy kupowali po mm, maksymalnej, y, dostępnej, y, po maksymalnej cenie, po osiemdziesiąt dwa pięćdziesiąt. Była to maksymalna cena ustalonego przedziału. Ym, I po otworzeniu notowań ak-, y, cena akcji jeszcze wzrosła, czyli tutaj zaznaczyłem to osiemdziesiąt dwa pięćdziesiąt na debiucie. Był to debiut udany, cena rosła, rosła aż do stu dwudziestu euro. Mm, no i następnie pojawiły się spadki. Cena najpierw zeszła poniżej, odbiła się dosyć mocno od tej ceny debiutu. Był to jakiś, było to wsparcie, widać, wyraźne, ale jednak przebiła się niżej. Później była korekta i cena zeszła aż do około czterdziestu jeden euro. Także no, jest to pięćdziesiąt procent poniżej ceny z debiutu. I teraz tak, y, mamy tutaj wskaźniki.
Jeśli się nie mylę, to... Znaczy nie, jeśli Google się nie mylę, to te... Jeśli Google się nie myli, to te wskaźniki są całkiem atrakcyjne, ponieważ cena do zysku to jest około dwanaście, kapitalizacja to jest zaledwie osiem, dziewiętnaście miliardów. Zobaczmy sobie na kapitalizację Tesli. Kapitali-, kapitalizacja Tesli to jest yy, ponad jeden bilion dolarów, czyli no, kilkadziesiąt razy więcej od Porsche. Mimo że obie firmy sprzedają samochody elektryczne, Porsche ma także mm, duże doświadczenie, jeśli chodzi o silniki benzynowe, które także się sprzedają, więc no nie wiem. Jeśli chodzi o przychody, hmm, zaraz zobaczę. Dobra, więc pytam się ChatGPT. Tesla ma prawie sto miliardów dolarów przychodów. Aha, no i jeśli chodzi o motoryzację, to jest siedemdziesiąt siedem miliardów dolarów. Natomiast Porsche ma czterdzieści miliardów przychodu, więc jest to zaledwie około dwa razy, dwa razy mniej. A kapitalizacja jest kilkadziesiąt razy mniejsza. No, Tesla to w ogóle jest kosmicznie przewartościowana, także nie będę nawet tego komentował. I wynika to z tego, że być może wejdzie w samochody jakieś autonomiczne i będzie także zarabiało na przewozach taksi, ale to nie wiadomo. W każdym razie Porsche też może coś takiego zrobić, to nie jest żaden problem dla tak dużej firmy. Jeśli chodzi o przychody, no to zaledwie dwa razy mniejsze od Tesli.
Pojawiło się sporo negatywnych informacji. Jest to związane głównie z bardzo złym sentymentem, jeśli chodzi o rynek motoryzacyjny. No, Unia Europejska nie pomaga, coraz ostrzejsze przepisy i tak dalej. Chociaż podobno te większe silniki mają lepiej w stosunku do tych aut mniejszych, ale nie wiem, jak to dokładnie wygląda. Kolejnym problemem jest dos-, spadek koniunktury w Chinach. Generalnie tam chyba szykuje się jakiś większy kryzys finansowy. Ym, I tak, tutaj mamy informację na bankierze, że Porsche zanotowało ogromne spadki w Niemczech oraz Chinach. Dostawy spadły odpowiednio o trzydzieści cztery i czterdzieści dwa procent. Ym, Także bardzo duże spadki w, w Niemczech i Chinach. Natomiast jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, to sytuacja wygląda lepiej. Tam Porsche notuje wzrost. Natomiast jest tu zagrożenie, jeśli chodzi o cła. Także jeśli pojawią się jakieś cła, no to to w ogóle kaplica. W Ameryce Północnej wzrost w pierwszym kwartale wyniósł trzydzieści siedem procent w porównaniu z rokiem ubiegłym. Także jeśli chodzi o Amerykę, to jest dobrze, jeśli chodzi o Niemcy i Chiny, to jest bardzo kiepsko. Tutaj mamy kolejny artykuł, który potwierdza zły sentyment, jeśli chodzi o rynek motoryzacyjny. Generalnie inwestorzy nie zabijają się o akcje firm motoryzacyjnych. Branża jest w dużym kryzysie, jest zadłużona, następują zwolnienia. Tutaj mamy kolejny artykuł o firmie Porsche, że prawdopodobnie około osiem tysięcy pracowników zostanie zwolnionych. I tutaj problemem dla tej firmy jest to, że jest mniejsze zainteresowanie samochodami elektrycznymi niż oczekiwano. Firma zamierza inwestować sporo pieniędzy w technologię hybrydową, jeśli się nie mylę. No nie będę teraz tego szukał, ale z tego co pamiętam, to, to właśnie idzie w stronę hybryd.
Także tak to wygląda. Silny trend spadkowy, duże ryzyko, zły sentyment, ale spółka według mnie nie będzie spadała bez końca i chyba że zbankrutuje. Więc może oni też nie są głupi, potrafią podejmować decyzje, które dostosują się do warunków rynkowych. Produkują, produkt mają dobry, markę mają silną, więc po prostu kupiłem sobie parę akcji, bo uważam, że jest dosyć tanio. Oczywiście to, to jest bardzo ryzykowna decyzja, bo w trendzie spadkowym zawsze kupowanie akcji jest ryzykowne. Być może spółka dalej będzie spadała. Gdyby to był jakiś rynek Forex, tutaj mamy podwójne dno, to pewnie troszkę by urosło. Tutaj mamy imbalance. Do tego, do, do tej fair value gap by urosło i pewnie by przebiło <laughs> ten podwójny dołek i dopiero wtedy zawróciło. No ale na rynku akcji wygląda to trochę inaczej. Tu nie jest aż tak... Ee, tu nie jest aż tak kiepsko, jeśli chodzi o, o manipulację rynkami i polowanie na płynność, liquidity. <laughs> Więc mo- może ten podwójny dołek się utrzyma, ale zobaczymy. Także tak to wygląda na chwilę obecną. Jest to oczywiście tylko parę akcji. Głównie planuję inwestowanie w X T B oraz w Accor. Accor utrzymuje się w takim kanale bardzo wyraźnym od około osiemnastu euro do pięćdziesięciu. No, gdyby poprzebijało te dołki tutaj raz, dwa, trzy, to prawdopodobnie w rejonie dwudziestu pięciu euro chciałbym kupować, jeśli będę miał pieniądze. <laughs> Także tak to wygląda. No dobra, no to myślę, że tyle. Jeśli chodzi o największego konkurenta, czyli na przykład Ferrari, no to tam cena do zysku obecnie wynosi około, chyba jeśli dobrze pamiętam, to czterdzieści pięć albo czterdzieści dwa. No a w przypadku tej firmy jest to tylko dwanaście. Myślę, że jest to dobra firma, że potrafi się dostosować do warunków rynkowych.
No i zaryzykowałem. Aczkolwiek, czy radziłbym komuś kupować akcje tej spółki? Yy, Po pierwsze, nie mam takiego prawa, nie mam żadnej licencji na doradztwo inwestycyjne. Po drugie, jest to ryzykowny, byłby to ryzykowny zakup, więc pewnie nie doradzałbym. Tak jak mówiłem, to nagranie ma charakter rozrywkowy. Ja pokazuję tylko to, co ja robię. Ten miesiąc chyba zakończę na jakimś minusie. No prawie na pewno. No natomiast niedługo dostanę dywidendę za X T B. To będzie pewnie około tysiąc pięćset złotych. Może tysiąc siedemset przed odliczeniem podatków. No więc na nie, niewielkim minusie pewnie skończę ten miesiąc. Ja inwestuję długoterminowo, więc będę co miesiąc aktualizował y, moje postępy lub regres w kolejnych nagraniach. Także na dzisiaj to tyle. Ym, dzięki za oglądanie i do następnego.